Słuchajcie, jesteśmy już w Chorwacji, jest cudownie, naprawdę ten kemping zapowiada się, że będzie spektakularny. czterdzieści osiem hektarów, więc naprawdę będzie co sprawdzać. Kemping nazywa się Bivillage. Tada! To jest ukochane miejsce Zosi, ona kocha łóżko piętrowe, w domu nie mamy, ale za to tutaj na kempingu Zosia ma jeden, dwa, trzy miejsca noclegowe.
Moi drodzy, znajdujemy się w miejscu, w którym można zostawić swoje dziecko na kampingu. Tak, zwykle to bywało tylko w hotelach, ale tu na kampingu Bivillage w Chorwacji możemy również zostawić swoją pociechę.
Niestety wyjeżdżamy z kempingu Bivillage. To jest cudowny kemping i jest mi ogromnie szkoda, że z niego niestety z nim musimy się pożegnać.
No, co zrobić, tak jest.
Słuchajcie, świetne jedzenie, genialne atrakcje dla dzieci, darmowa opieka dla dzieci trzy razy, nie, dwa razy dziennie po trzy godziny, przeźroczyste morze, yy, smaczne ryby, piękna pogoda, no naprawdę,
Smaczne jedzenie. Słuchajcie, ja byłem bardzo zadowolony, bo ja jestem bardzo wybredny, a tu miałem tak, jakbym jadł w domu u mamy, tak naprawdę.
no i bardzo wygodne domki. Naprawdę musicie poznać to miejsce. My wyjeżdżamy stąd niestety, ale z bardzo smutnymi minami.